Dzień dobry. A dzisiaj przygotowałem dla was listę wyrazów rosyjskich, które brzmią tak jak polskie, ale znaczą coś innego. I tych wyrazów na razie przygotowałem osiemnaście, ale jestem pewien, że jest ich dużo więcej. Dlatego prawdopodobnie może zrobimy jeszcze drugą część. Pogoda też beznadziejna. Chciałem sobie na rower wyjść, ale wieje, jest bardzo nieprzyjemnie. Jeśli się mylę, to tak się nauczyłem. A jak się źle nauczyłem i was wprowadzam w błąd, to już nie moja wina. Tam jak się O na A wymienia, to nikt mi tak naprawdę nie wytłumaczył, kiedy to się robi, ale już tak mniej więcej sam to ogarnąłem mniej więcej gramatycznie, tak fonetycznie, kiedy mam przeczytać jako A, a kiedy jako O. Tak już intuicyjnie. Mam nadzieję, że tak jest naprawdę, a nie, że to są jakieś po prostu synonimy i to może brzmieć trochę inaczej, ale będzie no też można było to na przykład dwojako zaznaczyć, albo że to też nie są takie wyrazy, które po prostu dwa znaczą, jak zamek na przykład ten, zamek do drzwi i zamek jako zamek, no nie? Ale nawet jeśli tak jest, to przynajmniej i tak może mieć też inne znaczenie, więc i tak to się nie przyda mi nigdy i tak. A więc tak, szyna rosyjskie to jest po polsku opona, natomiast polskie szyna to będzie po rosyjsku rezly. Masło to jest olej, natomiast masło to jest masło sliwocznoje. Łuk to jest cebula. Ale nie wiem, jak jest łuk akurat. Jest sześćdziesiąt procent szans, że uda się zrobić wreszcie tą kreskówkę, o której cały czas piszę na karcie społeczności. Antifreeze. To nie jest jakaś tam grupa przeciwko freezowi, tylko to jest z kategorii motoryzacji płyn chłodnicowy. Miło to nie jest, że jest komuś miło, tylko jest po prostu mydło. Natomiast jak jest komuś miło, to jest nica. Podróżycja nie oznacza podróżować, lecz zaprzyjaźnić się. Natomiast podróżować to będzie puteszestwować. Portfel to jest teczka. Natomiast portfel bumażnik. Kasa to jest warko. Duchy to nie są duchy, tylko perfumy. Natomiast duchy to są prizraki. Wyrwać to jest wymiotować. Natomiast wyrwać to jest schwacić. Kawior to będzie dywan. Natomiast kawior to ikra. Tutaj trochę zaplątane będzie. Fotel to jest krzesło, krzesło to jest stół, a stół to jest tablica. Szajba to nie jest, że ktoś ma szajbę na jakimś punkcie, na przykład na rowerze, jak dużo jeździ, tylko to jest podkładka pod nakrycie. Natomiast szajba to jest septik. Patron to nie jest patron, tylko to jest uchwyt. Natomiast patron to jest yy, pokrowiciel. Nacznik to jest lampka nocna. Natomiast nocnik to będzie gorszok. No i dętka to będzie kamiera. A kamera to chyba nie wiem jak będzie. Odlewam perfumy niszowe. Jak ktoś byłby zainteresowany, to piszcie do mnie.
Novelista Adventure trzy i pół złotego za mililitr. Odleję trzydzieści mililitrów. Maksymalnie. Carner Barcelona Queers pięć złotych za mililitr. Odleję maksymalnie sześćdziesiąt mililitrów. No i to tyle na dzisiaj. No i tak, ja się tego nauczyłem, mam nadzieję, że to w głowie pozostanie. A nie będzie tak, że ja się nauczyłem tego do odcinka, a potem i tak zapomnę i tak. Dziękuję za oglądanie, do widzenia.